Cześć Michał.
Cześć Przemek.
Witaj.
Witamy wszystkich w kolejnym odcinku. Który to numer?
Piąty, już piąty. Dzisiaj taki odcinek, który specjalny,
O. No.
nietypowy. Może nie specjalny, ale nietypowy.
Mhm.
Michał.
Dziś po raz pierwszy to ja będę mówił.
Jak to? <laughs>
Żartuję. <laughs>
Po raz pierwszy będziesz mówił więcej w tym odcinku niż ja.
Tak. Dzisiaj nie o technologii, ale o problemach youtuberów.
O Michała problemach uściślijmy.
No, straszny problem. Pomyślałem, że może to być jakąś tam przestrogą dla innych youtuberów. Może ktoś ma dokładnie ten sam problem i będzie wiedział, jak go rozwiązać. To by w ogóle było super. No a o czym mowa? No, człowiek ile? 2 czy 3 lata próbował sił na YouTubie, tworzył content w nadziei, że kiedyś zacznie go monetyzować. No i stało się. Jakieś 4-5 miesięcy temu dostałem zaproszenie od Google'a do monetyzacji, po czym jak zaaplikowałem, to w przeciągu 15 sekund dostałem dożywotniego bana. <laughs> Dosłownie. I jak weszłem sobie zobaczyć, o co chodzi, to widzę jedynie informację, że już nigdy więcej nie chcą mnie w tym programie. <laughs> Także opowiem, jak to się wydarzyło, bo wciąż jest sprawa w toku, ale może ktoś ze słuchających wie, jak to rozwiązać lepiej. Główna przyczyna kupowanie klików, o którą mnie niby Google posądza, co jest oczywiście totalną nieprawdą. Jak ktoś tam widzi mój kanał, to ja dużo views nie mam, <laughs> także jakbym kupował, to pewnie znacznie więcej bym kupił. <laughs> Ale no, taki zarzut, więc dla mnie to był totalny szok. Jak w ogóle nawet nie wiedziałem, że można kupić viewsy na YouTubie. Nie wiem, czy to jest możliwe. Przecież Google pewnie to wszystko odfiltruje, znając ich możliwości. No ale taki jest zarzut. Oczywiście odwołałem się, jest formularz, gdzie można się odwołać. No i tak, w tym formularzu są różnego rodzaju pytania, głównie pytania odnośnie jakichś logów serwera, czy jestem w stanie, wiesz, wykryć, kiedy to się działo. Po prostu jakby takie, nie wiem, no przyznanie się do winy, nie? Każde pytanie w zasadzie dotyczy tego jakby samego, tylko jest pod innym kątem zadane. Raz, czy robiłeś to świadomie, raz, czy nie, wiesz. No totalnie, wiesz, ja w ogóle nie wiedziałem, co tam odpisywać, bo Nie wiem, jak mogę sprawdzić logi YouTube'a przykładowo. Dla mnie to był totalny bezsens, nie? Przecież nie ma statystyk, kto ci tam klika i wiesz, i kiedy, bo to oni tak naprawdę cię pytają o adres IP, kiedy to się działo, żeby byli, podejrzewam, że chcą zebrać jakieś, wiesz, informacje, dzięki temu to odfiltrują, nie?
Mhm.
I może cię uwolnią z tej blokady, no jakkolwiek to nazwać. No i wiesz, masz ten jeden formularz, nie masz w zasadzie żadnego innego kontaktu, no i wiesz, wysłałem tą jakby ten pierwszy request, gdzie po prostu zadałem im pytania, nie odpowiadałem na te pytania, które tam są, bo to było dla mnie bez sensu. Zadawałem im tam pytania, jak mam w ogóle, dlaczego w ogóle to się stało. Wiesz, większość tych pytań w ogóle jest skonstruowana tak, że jakby te reklamy już się wyświetlały i dopiero później mnie jakby zablokowali, wiesz, gdzie ja w ogóle jeszcze do tego programu nie przystąpiłem. Wiesz, totalny bezsens, mówię, no nie wiem, nie, wiesz, wysłałem to bo napisałem tak, jak uważam, że powinienem na to napisać, dostałem odpowiedź, że nie zmienią zdania i taka generyczna odpowiedź, w zasadzie nie wiem, czy ktoś to czytał, czy nie. I że jeżeli mi się ta odpowiedź nie podoba, no to mogę próbować po prostu jeszcze raz ten formularz wypełnić, nie? <laughs> No więc zacząłem, wiesz, analizować, co tam się mogło stać na tym moim kanale, wiesz, czy gdzieś rzeczywiście mogły być jakieś kliki. No i tak, szukałem jakichś tam informacji na YouTubie, co może być przyczyną, no i znalazłem dużo jakichś tam filmów, głównie z Indii, nie wiem dlaczego, <laughs> ale głównie właśnie <laughs> z tego rejonu świata. No i ci ludzie tam mówili, że tak, mogło się na przykład zdarzyć, że klikasz sobie lajki na swoich filmach, nie? Tego typu rzeczy, żeby się po prostu przyznać, nawet jak tego nie robiłem, żeby się przyznać, że nie wiem, znajomi klikali, no takie po prostu bzdety, nie? Wiesz, dla mnie to było dziwne, bo ile ja tych lajków sam mogę kliknąć, no jeden na filmie, no więcej <laughs> tych lajków nie kliknę, no bez sensu, nie? Co to zmienia, nie? Że ten jeden lajk się doda i tak, jasne, i czasem sobie klikam te lajki, dla zabawy nawet, nie?
No, dokładnie. Też sobie klikam, przyznam się.
No, więc mówię, kurczę, wiesz, mówię, takie pierdoły i wiesz, i dożywotni ban za to, nie? A przede wszystkim, wiesz, ja rozumiem, że oni pilnują, wiesz, żeby ktoś tam nie klikał, ale u mnie się nigdy jeszcze żadna reklama nie wyświetliła, więc nawet jak coś tam klikałem, no to reklamodawca nie był w plecy, że tak powiem, że jakiś tam robot klikał w jego reklamy, czy tego, bo tego typu były głównie zarzuty, nie? Więc to było totalnie dla mnie dziwne, nie? I w ogóle cały, bo tak naprawdę jeszcze powinienem to powiedzieć na początku, że YouTube, żeby wejść do monetyzacji, trzeba założyć konto AdSense na Google. Ja takiego konta nigdy nie miałem. Wiesz, nigdy jakby nie zarabiałem z Googlem, nic mnie to nie interesowało. I wiesz, i zakładając to konto AdSense, tam były różne pytania o po prostu firmę, tego typu rzeczy. I później to konto się automatycznie jakby podłączało z YouTube'em, nie? No i wtedy nastąpiła właśnie ta blokada i tak naprawdę ta blokada nastąpiła na to konto AdSense, ale w YouTubie nie można podłączyć innego konta, bo po prostu wisi tam, że jest to konto zablokowane, no i nie masz opcji, nie? Nie możesz tego zmienić, nie? No i wiesz, jak zacząłem eksplorować ten temat, no to później, wiesz, wychodziły różne rzeczy tego typu, że Może być tak, że na przykład to moje konto Google'a, które tam podłączyłem, ma jakąś złą historię, nie? Wiesz, ja to konto mam, nie wiem, no 15 lat, to jest moje główne konto i dużo ludzi sugerowało, że właśnie i to jest, może być taki tip, że jeżeli właśnie wchodzicie do AdSense'a, to załóżcie sobie jakieś czyste konto Google'a i wiesz, skonfigurujcie je na siebie, bo nigdy nie wiadomo, co oni tam teoretycznie na was mają. Tak zacząłem to rozumieć, że gdzieś tam może coś robiłem, nie wiem, i to konto ma jakąś złą reputację i oni się boją, że mogę dalej coś tam zrobić złego na moim YouTubie, no nie wiem. Tak sobie to, wiesz, zacząłem rozumieć i mówię, wiesz, zacząłem tak sobie analizować, gdzie to moje konto, co one robi w ogóle, nie? Gdzie to wszystko jest, co oni tam na mnie teoretycznie mogą mieć. No i wyszło mi na przykład, wiesz, coś takiego, że spoko, na tym moim koncie Google'a było w ogóle kiedyś ponad 100 firm. A dlaczego było 100 firm? No bo po prostu bardzo często otwierałem dla klientów na przykład profil Google'a, Google My Business, gdzie ja widniałem jako owner. Wiesz, to nie była moja firma, ja je założyłem i tak to zostało i mnóstwo klientów, z którymi w ogóle nie mam kontaktu, dalej gdzieś tam widniałem jako ten owner, nie? Więc zacząłem to wszystko czyścić, bo mówię, bo to trochę podejrzane, żeby jedno konto Google'a miało tyle firm, nie? Więc zacząłem to odczepiać, kurde, to był proces na wiele tygodni, bo tam, żeby zmienić właściciela, trzeba 7 dni czekać, no mnóstwo różnych rzeczy. Zacząłem to wszystko czyścić, zostawiłem rzeczywiście tam te swoje kilka firm. Wiesz, mówię, może to, nie? No i wiesz, wysłałem kolejny request, że hej, może to był ten problem, już się rozstałem z tymi profilami, to nie były moje firmy, wiesz, wytłumaczyłem to wszystko od razu, za chwilę ta sama odpowiedź, nie, dziękujemy, nie? Mówię, no super, nie? I zacząłem kombinować dalej, później, wiesz, poszedłem może w Google Analytics, nie? Mam za dużo tych firm, wiesz, może coś jest nie tak, zacząłem to odczepiać, te wszystkie tam też setki profili od klientów, przerzucałem to gdzieś indziej. Później poszedłem do Google Search Console, bo tam też mnóstwo stron, nie? I idąc tym tokiem później sobie pomyślałem, kurczę, na moim kanale na YouTubie są też filmy klientów. I te filmy klientów, one nie są dostępne dla wszystkiego, tylko są po prostu tam osadzone, widnieją tam jako, wiesz, ukryte filmy i one są wyświetlane na stronach klientów. I tak sobie później pomyślałem, kurczę, może na tych stronach klientów gdzieś tam jakiś ruch dziwny jest, wiesz, z robotów. Tam się te filmy z mojego kanału wyświetlają i tak sobie byłem po prostu przekonany, że to chyba będzie to, nie? Wiesz, odrzuciłem wszystkie te filmy, rozłączyłem, stworzyłem klientom kanały, poprzepinałem im te filmy. Też mnóstwo roboty, nie? Po prostu. Wiesz, wysyłam ten request, mówię, może to będzie to. Co ty, ta sama odpowiedź w ogóle. Ta odpowiedź przychodzi, nie wiem, po 40 minutach, nie, że tak, wiesz, automatycznie, ale myślę, że to oni w ogóle tego nie czytają, nie? No i wiesz, minął chyba z miesiąc, no i mówię, no nie wiem, nie? Gdzieś tam ktoś jeszcze stwierdził, że trzeba troszkę odczekać i znowu się przyznać do jakichś tam rzeczy i oni cię tam kiedyś wpuszczą, ale mówi, jeden gość mówi 6 miesięcy, drugi rok czekał, nie? Prędzej czy później cię wpuszczą, nie? Później też usłyszałem taki tip, że można, to w ogóle sugeruję zrobić chyba każdemu początkującemu na YouTubie, że jeżeli jak zakładacie kanał na YouTubie, od razu zróbcie z tego brand account, czyli jakby odłączacie to konto od swojego prywatnego YouTube'a, bo dzięki temu, na przykład jak jeżeli ja miałbym to na tym brand account, to nie wiem na 100%, ale tak z tego co się dowiedziałem, mógłbym to konto przekazać innej osobie, czyli wiesz, nawet żonie teoretycznie i ten AdSense by się odczepił, który tam jest w tej chwili, ten mój dożywotny zbanowany i można byłoby podłączyć inny, nie? No ja jestem uziemiony, bo to jest na moim prywatnym YouTubie, a też przy okazji tip, że jeżeli właśnie przepniecie to konto, to niestety tracicie wszystkie komentarze, jakie napisaliście, będąc prywatnym użytkownikiem, nie? Komentarze innych ludzi zostają, ale wasze odpowiedzi znikają. No i teraz, czy to warto zrobić w moim przypadku? No nie wiem, bo nie chciałbym stracić, wiesz, tych komentarzy, bo ktoś wejdzie do mnie teraz na kanał, poczyta, wiesz, ja mam sporo, naprawdę na te małe moje ilości jest sporo komentarzy pod moimi filmami i tam nagle nie ma odpowiedzi do niczego, nie? Wyobraź sobie, wchodzisz, co chodzi, tyle komentarzy, ludzie rozmawiają z tobą, a tu brakuje twoich odpowiedzi, nie? No i wiesz, i nie zdecydowałem się, żeby odczepić to konto, właśnie głównie z tego powodu i co mi to przyszło do głowy? Aha, zacząłem w ogóle grzebać w ogóle w całym tym AdSensie i znalazłem tam do nich kontakt. Znaczy taki kontakt przez forum, nie? Oczywiście nie ma, żeby wysłać maila, ale można zadać pytanie na forum. No i opisałem całą historię na forum. Nie wiem, czy kiedyś w ogóle grzebałeś w forach Google'a, bo tam jest dużo pytań bez odpowiedzi. Prawie nic nie ma odpowiedzi tych takich googlowskich, nie? I wiesz, i mówię, no zadam to pytanie, pewnie nie będzie żadnej odpowiedzi, bo tutaj nikomu nie odpisują. A widzisz, to działa tak, że oni jednak odpisują, ale prosto do ciebie. Oni nie odpisują tego publicznie, ale przychodzi odpowiedź i jest od człowieka, nie?
Mhm.
I gdzieś po 3 dniach przyszła odpowiedź od człowieka, że tam przepraszają, że te problemy, że no jakaś zawiła sytuacja z tego, co tutaj piszę. I coś tam było jeszcze takiego, że chcą pomóc, ale nie wiedzą jak, nie? I coś mi tam zasugerowali, już teraz nawet nie pamiętam, ale ogólnie odpisałem do nich i zapytałem się ich po prostu, jak to jest możliwe, że dostałem ten ban, jak jeszcze nie wyświetliłem żadnej reklamy, nie? I jak mam się od tego odwołać, jak ja chciałem wyświetlać reklamy tylko na YouTubie, a nie nigdzie indziej, na jakichś zewnętrznych stronach. No i gość mówi, no, że zastanawiające, on to przekaże dalej, wiesz, ja już nadzieja, kurde, może się uda, nie? No i rzeczywiście, jakiś inny gość za 3 dni do mnie odpisał i odpisuje mi no, że nie zmienią tej decyzji, bo złama moje konto, które podłączyłem do AdSense'a, łamie regulaminy i przysłał mi w ogóle link Gdzie mam się dowiedzieć sam po prostu, co może być nie tak. Oczywiście nie powiedzą ci, o co chodzi, nie?
Mhm.
Wiesz, i klikam na ten link, a głównym tym przyczyną był ten invalid click activity, nie? I ja drążyłem to pod tym kątem, jak to jest możliwe. A on mi przysyła link do zupełnie czegoś innego, gdzie nie ma nawet słowa o tym invalid click activity, tylko są po prostu różne rzeczy, ala, nie wiem, polityka prywatności, czy jest dobra, wiesz, czy jakiś content jest, nie wiem, dla dorosłych, nie, że czy jakiś tam, wiesz, ukradziony content od kogoś, mnóstwo takich rzeczy, naprawdę te banalne rzeczy, których jestem przekonany, że nigdy nie robiłem na tym kanale, bo bym wiedział, bo to same takie konkrety, nie? Ale wiesz, to dało mi do myślenia, że właśnie, kurczę, jest teraz szansa, że może się dowiem, o co chodzi, nie? No i na tym tak naprawdę stanęło. Poprawiłem sobie, wiesz, politykę prywatności na stronie, bo tak sobie pomyślałem, że jednak wszystkie te moje filmy, które mam na YouTubie, umieszczam u siebie na blogu też, więc one się tam wyświetlają. Nie mam pojęcia, czy tam by się pojawiały te reklamy, czy nie, ale tak skojarzyłem, że może im chodzi o to, wiesz, poprawiłem politykę prywatności i rzeczywiście jak masz AdSense, to w polityce prywatności powinieneś to zawrzeć, że będą się wyświetlały reklamy, Google ma to i sugeruje to dodać. Nie wiem, czy to będzie, wiesz, akurat tym problemem, czy nie, ale dodałem to, no i wysłałem teraz request, żeby mi potwierdzili, czy mam słuchać, czy wiesz, czy mam wierzyć w ten regulamin, czy jednak chodzi o ten invalid click activity, bo sam już nie wiem. Także zobaczę, co odpowiedzą. W międzyczasie poprawiłem tą politykę prywatności, no i czekam, co dalej, nie? Zobaczymy, nie? Ale cieszę się, że przynajmniej jakiś człowiek zaczął ze mną rozmawiać i wiesz, te odpowiedzi są spoko, no niestety nie mówią, o co chodzi dokładnie, ale jakieś tam światełko w tunelu jest, nie? Także zobaczymy, jak się to skończy. Jak będę miał dalszy feedback, to pewnie wam tutaj na kanale opowiem. No, ale jakbym podłączył inne konto Gmail do AdSense'a, pewnie nic by, podejrzewam, się złego nie stało, nie?
Mhm. Mhm.
Raczej chyba chodzi o to, że to konto.
Myślę, że dużo ciekawych informacji dla osób, które też myślą o monetyzacji lub mają podobne problemy jak ty. Miejmy nadzieję, że nie ma wiele takich osób. Dla mnie też, bo w tej chwili jeszcze nie mam monetyzacji, jeszcze daleko mi, <laughs> ale też będę chciał w pewnym momencie coś takiego zrobić. No i wtedy to twoja historia trochę przeszywa mnie dreszczykiem, <laughs> bo
No, szczególnie, że no, ciężko z nowym kanałem rozkręcić go do tego minimum.
no dokładnie, zanim go rozkręcisz, no do tego dokładnie.
No, później to już jest z górki, nie? To już się samo dzieje, ale ten początek to jest ciężkie.
I szkoda, żeby ta cała praca poszła na marne.
A najgorsze jest to, że nie możesz sobie jakby podłączyć tego AdSense, wiesz, na początku. Musisz poczekać, aż ci YouTube zaprosi do programu, nie?
Dokładnie.
Wiesz, jak tak to byś sobie przetestował już w tej chwili, ok, mam dobre konto, mogę działać. Nie, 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 musisz czekać na to zaproszenie i dopiero wtedy podpinasz ten AdSense, nie?
Mhm.
No i najśmieszniejsze jest to, że wiesz, YouTube, ja tak naprawdę gadam w tej chwili z gościem od AdSense Ale on mi nie może pomóc w kwestii YouTube'a, nie? Bo to są w ogóle inne działy i taka jest, wiesz, ta rozmowa z nimi, bo do YouTube'a tak za bardzo nie da się napisać, przynajmniej nie znalazłem takiej opcji, żeby tam o jakąś taką pomoc poprosić, nie?
Mhm.
To AdSense się udało przez ten właśnie blok, nie?
No, ale jak AdSense ci odblokuje, no to YouTube automatycznie też ci odblokuje.
No, myślę, że tak, no mam nadzieję.
Mhm.
<laughs>
Mhm. Jeśli ktoś ma jakieś...
Wiesz, ja nawet...
No. O.
No jak no mów.
Nie no, chciałem tylko powiedzieć, że jak ktoś ma jakieś pomysły albo podobne doświadczenia miał z monetyzacją, to prosimy o jakiś komentarz albo bezpośrednio się z Michałem skontaktować w jakiś sposób przez stronę Michała albo w jakiś inny sposób.
No właśnie, na co zwrócić uwagę, nie? Co jestem ciekawy. Bo wiesz, o tyle jest ciekawe, że jest taki dożywotni tak naprawdę ban, bo wiesz, dużo jest różnych sytuacji, że ktoś tam, nie wiem, ma jakiś trafny lewy ruch na stronie i z tego, co widzę, to AdSense po prostu odcina jakiś część pieniędzy, które mogłeś zarobić na tym ruchu, nie?
Tak. Tak.
Ale nie, że cię banują i cię tak jakby ostrzegają i z miesiąca na miesiąc na przykład masz coraz mniej pieniędzy i wiesz, no i spoko, to rozumiem, nie?
Mhm.
No bo kurczę, puścić komuś jakiś tam lewy ruch, to pewnie większość jakichś tam hakerów potrafi zrobić, nie? Ale nie żeby, wiesz, od razu tak odcinać, także no jestem mega ciekawy, o co chodzi i kurczę, to pewnie będzie jakaś błahostka, coś czuję, nie?
No. Mhm.
<laughs> No.
No nie, na takie usprawiedliwienie Google'a to myślę, że no nie mają łatwo i na pewno jest wiele osób, które w jakiś sposób chcą wykorzystać i monetyzację na YouTubie, i AdSense, i różne roboty, i klikanie i tak dalej. Podejrzewam, że mają masę problemu i kosztów z tym związane. Ja nawet na swoich, czasami na shortach mi wyskakuje ileś tam lajków, a widzę po jakimś czasie ta liczba się zmniejsza.
No.
Podejrzewam, że to jest właśnie, oni eliminują, identyfikują jakieś tam kliki nie z tego automatyczne i zmniejszają tą liczbę, więc wydaje mi się, że jest to problem i muszą sobie jakoś z tym radzić, no ale niestety czasami ofiarą padają osoby, które tak jakby nie mają z tym nic wspólnego, tak jak ty.
No, no, no. No, to na pewno, nie? No. Ja jestem ciekawy, czy oni w ogóle znają ten powód, nie? Bo wiesz, jak jest teraz z algorytmami, nie?
Mhm. No dokładnie.
Często w firmach nie wiedzą, dlaczego coś się dzieje, nie?
No, nie, no może
Bo wiesz, nie rozumiem, czemu nie mogą podać, nie? Hej, zrobiłeś to, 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 przecież jeżeli zrobię to ponownie, to znowu mnie, że tak powiem, zbanują, a przynajmniej będę wiedział, gdzie zrobiłem błąd, bo tak coś czuję, że to po prostu jest jakaś błahostka, nie?
fajnie byłoby wiedzieć i fajnie byłoby to naprawić, no i faktycznie, jeśli te automaty są odpowiedzialne, jakieś programy czy tego typu rzeczy za banowanie albo nie banowanie, za weryfikację tych rzeczy, a my do końca nie wiemy, co to jest, no trudno będzie przeczytać cały regulamin i nie wiem, jaki on jest tam długi, ale regulaminy nie są krótkie <laughs> zazwyczaj. I znaleźć w tym i...
Nie, tam jest fajnie, jest dużo rzeczy wyjaśnionych, tylko że wiesz, ja to studiowałem no wiele razy i tak naprawdę nie widzę tam żadnego problemu, który ja mógłbym popełnić, nie?
Mhm.
W tym regulaminie, bo wszystko, rozumiem, że chcą mieć politykę prywatności, chcą, żeby, nie wiem, twoja reklama nie była za blisko jakiegoś batona, żeby przez przypadek ktoś w nim nie kliknął, nie? Mnóstwo rzeczy jest wyjaśnionych, jest to logiczne, tylko że wiesz, ja się czuję w momencie teraz, że ja tego wszystkiego przecież nie robiłem, bo nawet nie miałem jeszcze reklam, o co tak naprawdę im chodzi, nie?
Mhm.
No, też na przykład myślałem, że może w kierunku, teraz właśnie w tej odpowiedzi im to odpisałem, bo tak sobie pomyślałem, że może być tak, wiesz, bo z tego co wiem, w różnych krajach są różne stawki za reklamy, nie? Są, podejrzewam, że bogatsze kraje pewnie więcej się zarabia na AdSensie, bo jednak reklama w tych krajach kosztuje więcej, więc Google może się podzielić większą kwotą niż w jakichś tam biedniejszych krajach.
Mhm.
No i też im zasugerowałem, że może ich algorytm stwierdził, że nie wiem, mam content po polsku, a zgłosiłem, że jestem w UK i że próbuję, wiesz, wyciągnąć większe stawki za reklamy. Też mi to przyszło do głowy, nie? Że może w tym kierunku, ale wiesz, ja żyję w UK, w UK mam firmę, więc jak mogę podać, że jestem w Polsce, nie?
No nie powinno to być problemem, mi się wydaje.
Przecież ja muszę się z tego rozliczyć, nie? No. Bo content jest u mnie 100% polski, nie?
No tak.
Strona jest polska, wszystko jest polskie. Więc, ale wiesz, może jakiś tam algorytm zaskoczył, że hej, tu nas koleś próbuje <laughs> naciągnąć i chce zarabiać w funtach, nie?
Nie no, słuchaj, jest wiele osób, no faktycznie, to masz rację, ale to, słuchaj, to działa tak, że to nie ma znaczenia, gdzie ty jesteś.
<laughs> No. No.
Ważne jest, gdzie jest osoba oglądająca twoje filmy. Jeśli większość twoich odbiorców jest w Polsce, to się wyświetlają reklamy polskie, chyba że ja oglądam twoje filmy, co robię od czasu do czasu, to wtedy mi się <laughs> wyświetlają reklamy z UK i wtedy więcej zarabiasz po prostu, jeśli ja oglądam, nie?
Mm. Mm. No. Niby jest to logiczne, ale mówię, wiesz, może gdzieś tam coś zatrybiło, że coś nam tutaj gościu próbuje <laughs> wcisnąć.
No nie, no.
No, ciekawy jestem, jak to się skończy, nie? Bo naprawdę nie chciałbym <laughs> zaczynać nowego kanału.
No, Michał, nie poddawaj się.
No a
Życzę ci powodzenia i mam nadzieję, że to się rozwiąże niedługo i pozytywnie.
no, zobaczymy.
Bo jeśli nie, to będę sam się martwił o siebie w przyszłości.
No, jestem ciekawy, czy ktoś z oglądających, kurczę, miał problem z AdSense'em, bo naprawdę nie ma za bardzo informacji, wiesz, nie wiem, czy Google też to, wiesz, filtruje, żeby za dużo się nie dowiedzieć. Mówię, te informacje od Hindusów są takie, no, średniej jakości.
Mhm.
Ale no, a właśnie, jeszcze zapomniałem dodać, bo jak ja rozmawiałem z tym pracownikiem już, nie, już bezpośrednio, to on mi właśnie powiedział coś takiego, że jak się odwołujesz na ten invalid click activity, na który ja na początku, wiesz, wypełniałem te zgłoszenia, to oni mówią, że oni tylko raz na 3 miesiące to czytają, nie? Ja mówię, aha, okej, czyli ja sobie tu, wiesz, wysłałem 8 zgłoszeń, a przeczytali tylko pierwsze, nie? I wiesz, i odpowiadam mu, no to teraz co mam zrobić? Mam wysłać, poczekać 3 miesiące i te 8 zgłoszeń, które wam wysłałem, że się przyznawałem do różnych klikań w lajki samodzielnych, nie? Mam to wszystko jeszcze raz do was przesłać za 3 miesiące, czy jednak ktoś to czytał, nie? Wiesz, i weszłem go tak w ogóle, mega używałem sobie czata do tej rozmowy, GPT, żeby to wszystko, wiesz, profesjonalnie brzmiało i naprawdę te maile są genialne. Ja bym takich maili, wiesz, po angielsku dobrych nigdy nie napisał, jak pisałem z czatem i ta rozmowa naprawdę się odbywa, no, na wysokim poziomie, nie? Także myślę, że ma znaczenie, jak do nich mówisz, bo na razie jest okej, nie? Nie ma, wiesz, nawet nie czekam za długo na odpowiedzi, no i wiesz, to takie trochę podchwytliwe pytania i on zaczął, wiesz, drążyć, nie? Mówi, to czekaj, prześlę to dalej i rzeczywiście, nie? Coś się zaczyna dziać, już jakaś inna osoba rozmawia, albo mi mydlą tylko oczy, albo się uda to rozwiązać, no. Zobaczymy, nie?
Nie no, myślę, że
No, ale czat idealnie się do tego sprawdzi, nie? Żeby podszlifować po prostu to, co tam, wiesz, wydukałem, że tak powiem, nie? No.
to się staje coraz bardziej powszechne, że ludzie piszą z czatem i odpowiadają z czatem. <laughs>
W ogóle nie wiem, czy znasz może, bo przydałoby się takie narzędzie, które, wiesz, od razu miałbyś to pod ręką, nie?
No mówię ci, masz Gmaila?
Bo jednak to jest uciążliwe, nie? No. No wiem, ja wiem, że jest w Gmailu, tak widziałem, ale wiesz, nie zawsze tylko piszesz Gmaila. Idealnie jakby było narzędzie, które po prostu działa wszędzie, w całym twoim systemie, nie?
Aha, no.
Na zasadzie ja bym to widział właśnie translate albo popraw, nie? Dwa takie, wiesz, nawet bym sobie mógł zainstalować jakieś dwa guziki obok laptopa, wciskam jeden translate, to co widzisz, wciskam drugi popraw na przykład, wiesz, stylistykę zrób bardziej profesjonalnie. Ja bym to klikał po prostu całymi dniami te guziki, nie? <laughs> Wiesz, i od razu pakuje ci do sofka, wkleja, no to by było super.
No.
Wiem, że są różne, ale różne testowałem wersje, jeden działa z tym, drugi z tamtym, wiesz, jeden lepiej, drugi gorzej, ale czekam, aż ktoś zrobi. To by musiało być winstalowane w system, podejrzewam, nie?
Mhm.
Żeby działało po prostu wszędzie, gdzie się klawiatura pojawia, nie?
Mhm.
Tak naprawdę.
Nie, no myślę.
A jak ktoś zna takie narzędzie, niech poleci.
Mhm. Nie, no myślę, że twoja sytuacja powinna się rozwiązać pozytywnie, jeśli tam po drugiej stronie też są ludzie i myślę, że
Zależy, jakie kwity na mnie mają, no. <laughs>
to musi się dowiedzieć coś więcej.
No.
Miejmy nadzieję, że nie takie, żeby całkowicie cię zbanować dożywotnio.
No.
Tam nawet jest, wiesz, ostrzeżenie, że jak będę zakładał inne konto i oni się dowiedzą, że to jestem też ja, to też to zbanują.
Inne konto? AdSense.
No inne konto na siebie, nie? Innego Gmaila, inny YouTube.
A, no.
I jak oni porównają, że to jest ta sama osoba, to też, że mają tam prawdę podstawy, żeby też to po prostu zbanować, nie?
Czyli to ci nie ratuje.
Także
Lepiej, żebyś po prostu tą sytuację rozwiązał.
no, konto na kogoś innego. <laughs> Ewentualnie. Nie, ale no naprawdę to jest tam, no, po prostu jak czułem się, jakby jakiś wyrok na ciebie spadł, nie?
Mhm.
<laughs> Wiesz, kurde, odcięty od Google'a, nie?
Mhm. Mhm.
<laughs> Po prostu.
Mhm.
O.
No, nic. Musimy poczekać, co się dalej potoczy. W którymś z kolejnych odcinków pewnie opowiesz, jak sytuacja się...
No, zobaczymy. Bo widzisz, znalazłem jeszcze, wiesz, wyjście na przykład z takiej sytuacji, jeżeli masz problem z AdSense'em, no to są firmy, które są jakby partnerem Google'a i możesz się do nich zarejestrować i one dbają o ten cały porządek, one właśnie filtrują ruch, one bezpośrednio z Googlem jakby ciebie bronią, nie? Wiadomo, biorą sobie jakiś tam fee i ty masz z głowy, nie? Oni ci po prostu zadbają, sprawdzą ci stronę, wiesz, założą filtry, wszystko, nie? Żeby cię od tego uchronić, ale to nie działa na YouTube, nie? To działa tylko jak masz AdSense na po prostu stronie internetowej i zwykłe reklamy tekstowe, nie?
Mhm. Mhm.
No, bo to jest taka jedna z głównych sugestii, jak ci zbanują, idź do tej firmy, nie? Jak masz, wiesz, chodliwego, wyobraź sobie, że masz fajnego bloga i też ci zbanują z AdSense'a na przykład, nie? Bo gdzieś tam źle zaimplementowałeś jakiś button i stwierdzili, że ktoś klika w reklamę przez przypadek, nie?
Wiem, ale to też trzeba uważać z tymi firmami.
No.
Nie wiem, o jakich firmach mówisz, ale niedawno słyszałem o przypadku, gdzie osoba przez firmę właśnie zrobiła sobie monetyzację YouTube'a i teraz ma problem, żeby tak jakby odzyskać kontrolę nad tym, nad w ogóle zarobkami.
Mhm. A, okej. To... Aha. Ale to chyba mówisz o czymś innym, bo jeżeli chodzi od YouTube'a, nie ma.
Być może.
Nie, właśnie te firmy nie mogą być na YouTubie. One mają właśnie programy reklamowe tylko na stronach internetowych.
Mhm. No, a w każdym razie coś takiego czytałem, że jakaś tam właśnie firma, która się znajduje jakby zarządzaniem,
Także. Okej. To może ten brand account na YouTubie ktoś otworzył pod firmę.
być może, być może.
No. To może być tak, nie?
No, więc to różnie bywa. No, okej. Powodzenia, Michał.
No, więc taka historia ciekawa. <laughs>
No, ciekawa, ciekawa historia, trochę mrożąca krew w żyłach, muszę powiedzieć, bo no, czasami YouTube jest ważnym źródłem
Wiesz, ja na przykład nawet nigdy nie myślałem, że będę na tym YouTubie zarabiał, bo mówię, gdzie tam jakieś grosze rzucam, a teraz tak sobie myślę, no jednak trochę pracy się włożyło.
przychodu. No pewnie.
Fajnie byłoby to włączyć. Nawet z samej ciekawości nawet nie wiem, ile tam się zarabia. To w ogóle nie mam pojęcia, nie?
Nie no, to już wiesz.
Jakieś grosze pewnie, ale sama ciekawość, nie?
Nie no, jasne.
Nawet jak to działa. I wiesz, też myślę, że jakaś tam motywacja, jak gdzieś tam ktoś ci rzuca jakieś pieniądze, to chce ci też bardziej to robić. Może, bardzo często może pomóc, nie? Ale jestem ciekawy. Ja, że reklam na YouTubie nie oglądam od lat, bo jak tylko pojawiła się płatna wersja YouTube'a, to od razu subskrybowałem. No i właśnie tam był zarzut, że klikam w swoje reklamy, nie? Wiesz, ja mi odpisuję, jak mogę klikać w swoje reklamy, jak ja reklam od chyba 2 lat nie widziałem na YouTubie.
Aha, aha, no, wiem, o co chodzi, no.
No, wiesz, no, bo mam płatny YouTube, nie? Także też, no, dziwne, dziwne, nie?
No.
Ale no, zobaczymy.
Coś tam w systemie się pomieszało komuś chyba. Trzeba to jakoś naprostować.
Dobra.
O, to tyle.
Jak ktoś wie, jak to rozgryźć, a może ktoś zna kogoś w AdSensie, och, to bym prosił o namiar.
Może ktoś ma, no dokładnie.
<laughs> Zrobię dużo za taki namiar <laughs> do jakiejś fajnej osoby.
No, nie no, w Polsce też jest Google. Może ktoś zna kogoś, kto mógłby coś doradzić albo jakoś pomóc, popchnąć tą sprawę w pozytywnym kierunku.
No. Dokładnie.
Powodzenia, Michał, i informuj nas na bieżąco, co się dzieje w twojej sprawie.
Jasne.
I no, i tyle w tym odcinku.
Trzymajcie kciuki. Dobra. To kończymy. Słyszymy się za tydzień. Jak zwykle po kościele.
Załapałem tym razem, bo w którymś odcinku nie załapałem w ogóle, jak to powiedziałeś, ale byłem za bardzo zestresowany
Nie, to.
nagrywaniem
Spoko.
w niedzielę po kościele.
Ahoj.
Pa.
<laughs> Hej.